Cześć!
Cześć.
Witamy Was w następnym spotkaniu Zdolniachy. Marcin dzisiaj zrobi potężną pracę. Jeszcze nie wie. Jeszcze go nie wprowadziłem w temat. Czekam na jego, na Twoją rea-, re-, reakcję. E, to będzie bardzo wymagająca praca. E, wymagająca dużo siły, samozaparcia i musi wiedzieć, że ta praca ma początek i koniec. Spróbuję Wam pokazać to, jak będzie pracować, jak się męczy. I to chyba tyle. A, nie. Zaczniemy od ramki, markerem i zaraz wszystko się wyjaśni. No dobrze, kamery mamy przygotowane, Marcin jest gotowy i teraz się dowie, co ma zrobić. Po jego lewej stronie jest pudełeczko. Marcin, otwórz to pudełeczko. Wysyp na kartkę to, co tam jest. Powiedz mi, co to jest?
Węgiel. Tak był. No węgiel.
Grafit. Dokładnie mówiąc, jest to grafit. Ołówek w czystej postaci, bez drzewca. Sam grafit. sześć B, siedem B lub osiem B. Tam już oznaczeń ich nie ma, bo się zdarły. Zadaniem Marcina jest zrobić rameczkę markerem. Zaraz dostanie marker i zarysować mi wszystko na czarno. Ja nie chcę żadnej białej plamki i podejrzewam, że jak będzie wszystko zarysowane, to będzie lustro. Fajnie, mamy tą reakcję Marcina, tak więc zaczynamy.
Marcin, powiedz mi, Marcin, powiedz mi, jak się czujesz?
Na pewno ręka boli i mm, trochę niektórych można byłoby powiedzieć, znaczy niektórzy pewnie by się zniechęcili, ale ja uważam, że na pewno to skończę.
Dobrze, trzymamy kciuki i spotykamy się za chwilę. Tak, i stało się to, co przewidywałem. E, przyszła Martyna i pomaga Marcinowi.
Marcin skończył swoją pracę. Wygląda wyśmienicie. Powiedz mi parę słów.
Ręka po prostu nie czuję. Jak otwieram rękę, to y, ból ogromny. Ale y, bardzo ciekawe. Bardzo ciekawe y, zadanie. Y, też uczy cierpliwości na pewno. I y, <laughs> trochę mnie to rozbawiło.
Świetnie. Poleciłbyś komuś tą pracę?
Y, jak najbardziej.
No to tym miłym akcentem chyba zakończymy.
Wszystkim. Tak.
Do następnego razu.
Cześć.